Siemano, tutaj dżejdżejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną Farell.
Siemaneczko.
I dzisiaj przygotowałam kilka paczek amerykańskich płatków śniadaniowych, których jeszcze nigdy nie próbowaliśmy i nie jedliśmy, a są to bardzo popularne płatki w Stanach. I postanowiliśmy, że ich spróbujemy, ocenimy i zrobimy ranking od najlepszych do najgorszych.
Ja generalnie już dawno nie jadłem płatków śniadaniowych na śniadanie, tylko jak chodziłem do szkoły, to był Nesquik, Ciminimis i Kangus.
<laughs> Ciminimis.
Ciminimis?
Kulki czekoladowe i Ciminimis.
Tak. Jeżeli lubicie płatki śniadaniowe, łapka w górę.
<laughs>
Zobaczymy, ile osób je płatki śniadaniowe na śniadanie.
Oczywiście zostawcie także suba z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków, gdzie testujemy różne dziwne rzeczy. A my teraz już przechodzimy do pierwszej paczuszki. Pierwsze płatki, jakie przetestujemy, to takie najbardziej zbliżone do y, polskich, bo Oreo, każdy z nas zna Oreo, y, ale nie znamy płatków Oreo, więc jestem ciekawa, jak smakują.
No, nie jadłem jeszcze tego.
Ja w ogóle nie przepadam za bardzo za Oreo, więc jestem ciekawa, czy płatki będą, będą smakowały. Otwieramy, zobaczymy, czy w środku jest jakaś niespodzianka. Jak wyciągamy płatki, to są one w takiej foliówce.
I pyk. Kolorowe są, wow.
No i niestety nie ma żadnej naklejki, zabawki w płatkach, więc szkoda. Okej, nasypujemy płateczków. Dobra, to najpierw sam zapach bez mleka.
Pachną czekoladą.
Ale ładnie pachną czekoladą! Jak takie najlepsze kulki czekoladowe.
Mhm.
Na sucho, test.
Biały spoko.
Są mocno czekoladowe.
Czekoladowe.
Ale też mocno czuć, że są też zbożowe.
Te ciemne. Hmm, hmm, hmm. Białe lepsze.
Mm-mm.
Nie?
No nie, no te są bardziej czekoladowe, a te białe są takie turbo słodkie. No a ja wolę bardziej czekoladowe niż słodkie, ale teraz spróbujmy z mlekiem, jak się rozmokną troszeczkę.
No, no. Dobra, i teraz trzeba odpowiedzieć na ważne pytanie.
Okej? Jedno, najważniejsze, odwieczne pytanie. Czy najpierw mleko, czy najpierw płatki?
Płat... Płatki i mleko.
No tak powinno być.
Sypiesz tyle płatek i później wiesz, ile masz wlać mleka.
I to jeszcze zimne płatki, bo zimne mleko, nie płatki.
O! Mogą być zimne płatki, no.
<laughs> Zimne płatki, nie ciepłe, bo Klaudia wstawia sobie mleko do mikrofalówki, wyciąga je, jest ciepłe i dosypuje dopiero płatek. To jest w ogóle tragedia.
Dobre, ale Nesquik lepszy.
Dobre, ale, ale nie wyróżniają się mm, niczym bardziej od zwykłych czekoladowych kulek.
Jasne, Nesquik lepszy. Bardziej kakaowy.
Nesquik jest, tak, sto razy lepszy, słodszy, bardziej intensywny w smaku.
Mm. Ocenka jakaś taka delikatna na początku. Ja bym dał z czwórkę.
I powiem szczerze, że wcale to nie przypomina tak mocno Oreo.
No.
E, ja daję w smaku, no cztery na dziesięć też.
Lecimy dalej.
Chyba wszyscy kojarzą Flintstonów.
Tak, jabadabadu.
Jabadabadu! I są to płatki, które się nazywają Fruity Pebbles. I marshmallow jeszcze w dodatku, więc prawdopodobnie w środku są pianki.
Pebbles to jest córka Freda Flintstona, tak się nazywa.
Czyli to są jej płatki.
Aha.
Uwaga, wyciągamy.
Wow!
No i to robi wrażenie.
To są turbokolorowe płatki.
No zarąbiste.
Jeszcze takich... Ja jeszcze nigdy w życiu nie jadłam kolorowych płatków.
To tylko na filmach tak się e, oglądało, nie?
No w, na filmach amerykańskich, dlatego <laughs> są płatki amerykańskie. No dobra. Ale pachną! Weź to pomąchaj! Jak cukierki!
Szkoda, że tego nie czujecie. Lepiej jak, jak orężatka.
No! Jakbym była dzieckiem i miałabym takie śniadanie, to jadłabym je z chęcią, a zawsze byłam niejadkiem na śniadaniach.
To ty naprawdę są pianki.
Okej, próbujemy najpierw na sucho tych pianek.
Ja mam takiego niby ananasa, różowo-zielone.
Mm.
Ananasa, arbuza, głupoty gadam.
To są różne owocki, ale ciekawe.
Mmm, szczerze? Mega ciekawe.
Każdy ma inny smak.
Mhm.
No dobra, no to co?
Sprawdźmy to.
Testujemy.
O kurde. Ale dobre.
Ale słodkie!
Ale owocowe.
Mhm.
Ile tu jest smaków, nawet są kwaśne trochę.
Ile to jest cukru? Ja podejrzewam, że to nie jest zbyt pożywne śniadanie.
Mm-mm. Przesada, nie jadłem nigdy tak dobrych płatków.
Nigdy nie jadłeś tak dobrych płatków?
Nie.
Nie no, są smaczne, ale jakby nie są w moim stylu.
Chodzi mi o, że tak są słodkie aż.
I różne.
W porównaniu do tych Oreo, to jest niebo a ziemia.
Są niebieskie, zielone, żółte, pomarańczowe. Tęcza w miseczce.
Ja tutaj daję, no, za smak, no dycha.
Ja za wygląd daję dychę, ale za smak daję takie siedem. Najbardziej smakują mi te pianki.
Mhm. To mogę szczerze każdemu polecić. Jeżeli gdzieś będziecie widzieli w sklepie, kupcie i spróbujcie. Ciekawe doświadczenie, jeżeli chodzi o płatki.
Dobra, uważasz, że są lepsze niż te Oreo?
Jasne.
No dobra, czyli na razie mamy faworyta. Przyszedł czas na coś, co Krystian lubi najbardziej, czyli ris... ris... Jak to się nazywa? Reese's Puffs?
Nieważne, Reese's Puffs. Tak to się nazywa.
<laughs> Ja tego za bardzo nie lubię, bo to ma taki czekoladowy i słony smak bardzo.
No, a mi się kojarzą z Travisem Scottem, nie?
Dla mnie to...
Bo miał z nimi kolaba.
Dla mnie to połączenie jakoś nie jest fajne, ale zobaczymy, czy płatki będą fajne.
<laughs> A zobaczymy, czy płatki są fajne.
Podejrzewam, że będą turbosłone właśnie.
Kulki jak Nesquik, dwukolorowe.
Nie no, oszukali nas, znowu nie ma żadnej zabawki, ani żadnej naklejki. Ja chcę naklejkę. Teraz ty.
<laughs> Dobre żarty.
No dobra.
Dobra, dobra, niech będzie, no.
<laughs> Dobra, najpierw na sucho. Czekoladowy.
Ale jak pachną.
Jak masło orzechowe, nie?
Mhm.
No już czekoladowy jest słony, a co dopiero ten jaśniejszy.
Czekoladowe dwa trzeba spróbować. Czekoladowy pyszny, a żółty.
No smakuje tak samo jak te ciastka.
Mhm. Pierwszy raz jem i powiem.
Ale dolej mleka, bo tego się nie je na sucho.
Ale chciałem właśnie tak spróbować bez mleczka.
Proszę. Dobra, testujemy.
Mi się wydaje, że będą O P.
Hmm. Mm. Mm.
Mhm. Wiesz co? Jak nieraz takie krupki kukurydziane karmelowe, takie mocno w karmelu.
Okropne są.
Hmm?
W ogóle mi nie smakują.
Ty jesteś okropna. Jak możesz tak mówić?
zero na dziesięć.
Dycha.
No żartujesz.
Mhm.
To jest sama sól.
Nie. Idealnie zbalansowane.
To, to połączenie jest dla mnie najgorsze. Z wyglądu też nie wyglądają tak samo jak na zdjęciu, bo są dużo, dużo jaśniejsze. <laughs> No i zdecydowanie wolałabym mieć zwykłe czekoladowe kulki niż te. A ty?
Nie.
Nie? Ty byś wolał?
Nie. Tak, bardzo mi smakują i się będę tego trzymał. Ja tutaj daję dychę, ty ile?
Zero.
Zero?
<laughs> Zero, bo mi to w ogóle nie smakuje.
Chłop zweryfikuje.
Ja się znam na płatkach.
On się zna.
<laughs>
On na po mleko taki wysoki urósł.
No nie są dobre.
No i co?
Co?
Mówiłam.
Żartowałem. Są mega dobre, polecam. siedem na dziesięć.
O. I widzisz?
Ale nie zero. No kukurydziane, ale czuć taki słony karmel. Mega dobre, polecam.
No i wszystko.
Wyjdź.
<laughs>
Wychodzę.
Bardzo popularnym deserem w Stanach, czy przekąską słodką, są właśnie czar...
No.
churriosy, to się nazywa.
Serious.
<laughs> Jak byliśmy w restauracji amerykańskiej ostatnio, to chcieli nam na deser dać, ale akurat się skończyło.
No. Fajnie.
Yy, więc są też płatki w takim kształcie.
To jest cynamonowe, tak rozumiem?
Tylko tak, tylko że te akurat są czekoladowe. Są też takie...
Czekoladowo-cynamonowe.
Tak, są też takie zwykłe cynamonowe, a te są czekoladowo-cynamonowe. No i jestem ciekawa, jak smakują.
Uuu!
Wow! Ej, wiecie, że jak to wyciągnęłam, to aż mi zawiało takim zapachem ładnym.
Ale jakie one są duże.
No.
Czyli tutaj jest na mało porcji, na dwie porcje myślę. <laughs> Tak, faworyt?
Mm. Ładnie pachną.
Cynamonowo. Cynamonowo.
I widać, że są bardzo mocno obsypane posypką.
Tak jak Ciminimis, te najbardziej ciemne są najlepsze, nie?
No.
A później ta, te mleko z cynamonem jest pyszne.
Teraz ty.
Dla mnie poproszę troszeczkę więcej. O, znowu jeden.
<laughs> Ej, nie próbuj beze mnie.
Dobra, bardzo.
Ej, są przepyszne.
Są przepyszne i teraz nie wiem, co mam zrobić, bo dałem tam już dychę i drugą dychę. No i nie wiem, co mam zrobić, naprawdę. Muszę jakoś to podzielić.
To smakuje. Ja nawet nie wiem, do czego to porównać, ale to jest... Jedliście kiedyś kołacza? Kołacz z cynamonem i z czekoladą chyba by tak smakował.
No, bardzo dobre.
No pycha!
Kurde.
Ja jestem ciekawa, jak z mlekiem, jak później mleko potem smakuje, jak się wymoczy w tej całej posypce.
No myślę, że tu mamy mocnego zawodnika na stole, nie?
No!
Jak to pięknie wygląda też, co?
Mhm. Jest mega słodkie.
Mhm.
Cynamonowe, czekoladowe. Takie miękkie, jak już się z mlekiem połączy, to jest miększe.
One ogólnie są miękkie, nie są twarde. Są miękkie, nie są takie chrupkie, są takie chrupkie, ale miękkie, no.
No.
I chyba lepsze od Fruity Pebbles.
Mm.
Co myślisz?
Jezu, one z mlekiem są sto razy lepsze niż na sucho.
Jak myślisz, co jest lepsze, Fruity Pebbles czy to?
To! Bo ja jestem bardziej czekoladowa niż y, taka owocowa. Tak samo lody. Bardziej wola, wolę czekoladę niż truskawkę.
No, ten ranking będzie ciężki. I tak daję tutaj dychę dalej.
No, dla mnie to jest dycha i to nawet bez gadania.
<laughs> To myjemy i zaraz się widzimy.
A teraz y, płatki, które są chyba najpopularniejsze i każdy powinien je kojarzyć.
Lucky Charms!
Są to takie kolorowe w sumie płatki zbożowe.
Mhm. Z elfem, tak? Nie, to jest chyba irlandzki ten.
Właśnie, bo jest y, Ma rude włosy, jest na zielono ubrany, ma koniczynkę czterolistną.
Tak, Irlandczyk.
Lucky Charms to w ogóle oznacza e, szczęśliwe amulety, coś w tym stylu.
Amulety? Amulet? Mhm.
Jestem ciekawa, jak wyglądają, więc otwieramy.
No wyglądają tutaj na kartonie bardzo ładnie. Tak się nie spodziewałem, że będą wyglądały.
Wow, ja myślałam, że wszystkie będą kolorowe.
A tutaj takie trochę Cheeriosy i marshmallow powrzucane.
A tu się okazuje, że tutaj też są pianki.
No, jak pachną?
Nie pachną.
Ej, nie pachną. Fruity Pebbles.
Ale tu jest tęcza nawet!
Fruity Pebbles pachniały trzy razy lepiej. Dobra, test to sprowadzi już tak na nielegalu. Ja mam koniczynkę.
Jak to smakuje?
O kurczę, to są bezy. To nie są marshmallow, to są bezy.
Jak bezy, no! To już nie są pianki, to są bezy.
Mhm.
O nie!
Bomba kaloryczna.
Wyglądają bardzo ładnie, choć są mniej kolorowe niż te y, Flintstonowe.
Ja jestem ciekaw tych po prostu kukurydzianych bez kolorku.
Na pewno nie mają za bardzo smaku.
Mhm. Ej, niby takie Cheeriosy, ale bez miodu.
Mm, no.
Cheeriosy bez miodu.
No ale są słodkie. Myślałam, że będą bardziej takie jałowe.
Nie są super słodkie.
Ale w połączeniu z tymi piankami, znaczy nie z piankami, tylko z bezami.
No bezy to dodają tutaj, wiesz, dużo koloru i smaku, bo to sam cukier.
Nie mogłabym jeść takich śniadań. Są dobre, no wiadomo, no słodkie jak cukier.
Nie, nie. Po dwóch łyżkach miałbym dość.
Ja tak samo, ja w ogóle nie rozumiem ludzi, którzy jedzą słodkie śniadania, a takie to już w ogóle.
Bardzo dziwnie też to się gryzie, co nie? Tak chrupie mocno ten cukier.
Właśnie chodzi o to, że połączenie tych płatków zbożowych z tą pianką to jest właśnie takie fajne doświadczenie tego gryzienia.
Mhm.
Jest tak, tak przyjemnie się to je, nie?
No. Zgadza się.
Ale jeśli chodzi o sam smak, no to sam cukier, jakby cukier z cukierniczki po prostu.
No i mnie Lucky Charms rozczarował. Tutaj daję trójkę.
Mnie też. Ja tutaj daję dwa na dziesięć. Zdecydowanie po zjedzeniu wszystkich amerykańskich najpopularniejszych płatków śniadaniowych stwierdzam, że wolałabym codziennie na śniadanie jeść e, kulki.
Jajko z boczkiem. <laughs>
<laughs> Kulki czekoladowe Nesquik albo te takie muszelki jeszcze są fajne.
No to teraz Justyna co? Naradzamy się i za chwileczkę ogłosimy wam wyniki dzisiejszego testu.
Kto jest królem?
No dobra, moi drodzy, no to tak, ostatnie miejsce uważamy, że zajmuje... Nie, nie ma opcji. Lucky Charms.
Lucky Charms, ostatnie miejsce.
Mhm.
No w sumie to się zgadzam po głębszym namyśle. No następne są te.
Nie.
No jak nie?
Eee, Oreo.
Nie zgadzam się.
Nie zgadzasz się? Kamień, nożyczki, papier. Mówiłem?
Dobra, czyli Oreo na drugim, no przedostatnim miejscu.
Tak jest. Przedostatnie. Mhm.
Następne te. <laughs>
Następne faktycznie damy Reese's. Zgadza się.
Trzecie miejsce zajmuje Reese's, chociaż według mnie nie. Następne miejsce Flintstonowie i jako pierwszy król płatków śniadaniowych zwycięża Churios, czy jak to się tam gada.
Zgadza się. Churios.
No według nas są najlepsze, zjedliśmy je do końca praktycznie.
Tak.
Podejrzewam, że szybko znikną z szuflady.
Uzależniające bardzo.
No co? Resztą płatków podzielimy domowników. Na pewno będą im smakowały. Dajcie znać, czy próbowaliście któryś z tych płatków i czy wam smakowały, na ile oceniacie i tak dalej. A jeżeli chcecie, żebyśmy zrobili kolejne testy jakiegoś jedzonka ze Stanów albo z jakiegoś innego państwa, to oczywiście łapeczki w górę, dziesięć tysięcy łapek i na pewno wleci kolejny odcinek.
dziesięć tysięcy łapek.
Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu churiosy to szefy.
Churiosy to szefy.
Jestem ciekawa, jak będziecie pisali churiosy, nie?
<laughs> Ja też.
<laughs>
Na dzisiaj to było tyle. Trzymajcie się. Elko!